Mamy piękne czytania, które nas prowadzą w Adwent i pomagają nam go zrozumieć. Myślę, że też przy okazji prostują trochę takich naszych nieraz emocjonalnych bardziej niż racjonalnych wyobrażeń co do Adwentu. Myślę, że jednak wielu z nas ma w sobie takie przeczucie, że nie, w Adwent to Kościół staje przed nami i mówi: uważajcie, bo Pan Jezus zaraz przyjdzie. I yy, nieraz może się tak wydawać, że ten Adwent to jest taki straszak, nie? Taki jakiś wielki, nieznany dzień, który nad nami wisi, spadnie na nas yy, znienacka jak potrzask i nas załatwi na cacy. I to będzie właśnie ten koniec świata. Pan Jezus mówi w Ewangelii, że Adwent można porównać z dniami Noego. Czy, słuchajcie, potop przyszedł nagle? Niespodziewanie? Ku zaskoczeniu wszystkich. Wiecie, ile lat Noe stawiał arkę? sto dwadzieścia. sto dwadzieścia lat gość na środku suchego lądu budował okręt. Długi na jakieś blisko sto metrów. W ogromnej odległości od jakiegokolwiek morza, na środku suchego lądu stawiał okręt. sto dwadzieścia lat go stawiał. I nikomu z tych, którzy żyli dookoła, nie przyszło do głowy podejść się i zapytać: chłopie, a po co ci to? Na, na co, po co ten statek? Nie? sto dwadzieścia lat. Najciekawsze jest to, że Księga Rodzaju, to jest szósty i siódmy rozdział Księgi Rodzaju, mówi, że wtedy Pan Bóg zadekretował długość życia ludzkiego na sto dwadzieścia lat.
To znaczy, że ci ludzie przez całe swoje życie mieli postawiony wyraźny znak przed oczy, znak, który nie, wołał o jakieś pytanie i o jakieś minimum refleksji i y, który miał ich wytrącić y, z takiego y, przywiązania do tego, co tu i teraz, i miał ich wytrącić z takiego życia, które, jak to mówi tu Pan Jezus, jedli, pili, żenili się, za mąż wydawały, nie? Z dnia na dzień. Był znak, który pokazał, że istnieje jakaś inna rzeczywistość być może. Znak jakoś bardzo zaskakujący, nie? Właśnie a, jakoś wybijający się z tego wszystkiego, co dla wszystkich było oczywiste, naturalne, normalne. Nie? Ale przez, przez całe swoje życie, przez całe sto dwadzieścia lat widzieli człowieka, który się przygotowuje na coś kompletnie innego. I nigdy im do głowy nie przyszło zapytać, o co idzie. To jest tak, że my, my jesteśmy w takiej rzeczywistości, kiedy Pan Bóg nam ciągle daje znaki pokazujące jakiś inny wymiar i wybijające nas z tego, czym żyjemy na co dzień. I wybijające nas z takiego modelu życia: jem, śpię, wstaję, budzę się, kładę się spać. Nie? Mamy takie znaki, które zapowiadają kompletnie inną rzeczywistość. I mamy je całe życie. I mamy je całe życie. Tak jak tamci ludzie mieli przez całe życie przed oczami budowany okręt, tylko że ten znak tak naprawdę nie budził w nich żadnego pytania. Tak byli zanurzeni w tym, czym żyli na co dzień, że nawet taki ostry znak nie, nie, nie powodował w nich żadnej refleksji.
Tak, Adwent mówi, że czas się zmienia. Adwent mówi o tym, że jesteśmy wszyscy w drodze do ponownego przyjścia Pana. Adwent mówi o tym, że jesteśmy wszyscy w drodze do nowego nieba i nowej ziemi. Tak, Adwent mówi, że wszystko to, co, czym tu żyjemy, podlega przemianom. Ale Adwent mówi tak: czuwajcie przy chwili obecnej i przy tym, co macie w tej chwili już dostępne, co was jest w stanie w tę kolejną rzeczywistość przenieść. Tak jak arka przeniosła Noego w inną rzeczywistość, nie? I wszystkich, których ze sobą zabrał. Nie? My też mamy podarowane przez Boga takie znaki, takie, takie dary mocne, które nas potrafią przenieść przez te wszystkie zmiany. Wszystko się zmienia, ale jest coś, co jest już znakiem wieczności w czasie, w którym żyjemy. I czuwać to znaczy czuwać, nie znać tego wartość. Nie? Tak? Czuwanie Noego polegało na tym, że budował arkę, a nie, że patrzył, kiedy potop przyjdzie. Nie, on był skupiony na tym, żeby wybudować arkę. Nie? Nasze czuwanie polega na tym, że mamy się skupić na tym, co Bóg nam już daje, co jest jakimś wymiarem wieczności w naszej chwili obecnej. Takim na przykład wymiarem niewątpliwie jest Słowo. Uderzyło mnie bardzo hebrajskie słowo, które opisuje arkę, tewa. Nie? Arka po hebrajsku, tewa, znaczy także słowo. Słowo. Mamy słowo dane nam, nie? Tak tamci ludzie dostali znak okrętu, tak my mamy potężny znak od Boga, słowo. Słowo to jest ta rzeczywistość, która jest nas w stanie przenieść w wieczność. Bo słowo jest doświadczeniem wieczności tutaj nam danym. Jak Chrystus kończy swoją mowę zapowiadającą swoje powtórne przyjście, to jest niesamowite, to jest u świętego Łukasza.
Nie? W tej wersji Łukaszowej. Nie? Pan Jezus mówi, wszystko się zmienia. Wszystko. Ale jest jedno, co się nie zmienia. To jest moje słowo. I tak niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Czyli zobaczcie, możemy w życiu doświadczać zmienności niemal na każdym obszarze. Nie? Mogą się nam... Yy, nie wiem, może nam się wszystko rozsypywać w rękach. Łącznie z, naj, z największymi wartościami, nie wiem, tam Pan Jezus mówi w mowie eschatologicznej o tym, że nasi krewni, nasi rodzice, nasze dzieci, nasi bracia, siostry mogą nas wydać na śmierć. Nie? Że nawet takie więzy dla nas niesamowicie istotne, nie? Relacje rodzinne mogą się nam posypać. Pan Jezus mówi w mowie eschatologicznej, że świątynia będzie zburzona. Że nasze formy religijności mogą się zmieniać i rozsypywać. I mogą być nie, niestałe. Jest coś, co się absolutnie nie zmieni, to jest Słowo. Słowo. Jakie to jest niesamowite, jaka to jest obietnica, jakie to jest piękne, nie? Że mogę mieć doświadczenie właściwie takie, że wszystko mi spod nóg ucieka wszystko, i wszystko mi się z rąk wymyka, ale jest coś, na czym mogę stać mocno, mocny grunt, to jest Słowo. Słowo jest wieczne. Słowo jest wieczne. Znaczy, dlatego jest wieczne, że Bóg przez to Słowo wchodzi z nami w rozmowę, wchodzi z nami w dialog i On nigdy nie żałuje tego, że to Słowo wypowiada. Bo Bóg jest niezmienny w, w odniesieniu do nas. I, i to Słowo jest, jest też stwórcze. Nie? Jest, Słowo od Boga jest czymś, na czym mogę stanąć mocno. Mówił ostatnio biskup Dajczek, mówił to tu w Mogile, ale też powtórzył na naszych rekolekcjach biskupich w Częstochowie. No i także dzisiaj w świecie, takim mniej więcej żyjemy, że sobotnie, niedzielne wydanie New York, New York Timesa przynosi więcej informacji niż w dziewiętnastym wieku człowiek przyjmował przez całe swoje życie.
Jedna gazeta. Nie? Przynosi więcej informacji, niż w dziewiętnastym wieku człowiek dostawał przez całe życie. Nie? Żyjemy w świecie, który produkuje informacje w nieskończoność. Macie czas to przeczytać, a zapamiętać, a jakoś zintegrować, a wyciągnąć z tego jakieś wnioski? Nie, nie macie, bo potem jest poniedziałkowe wydanie New York Timesa. I jest słowo, na którym mogę stanąć i, nie? I to jest, to nie jest informacja. To jest słowo, które jest też formacją. Ono jest, to jest słowo, które jest mocne, które mnie stwarza, które stwarza mnie też w dialogu z Bogiem, które mnie czyni Jego partnerem w rozmowie. I to jest niesamowite. I to jest to, co mnie jest w stanie przenieść w wieczność. Przy zmienności wszystkiego, co tutaj jest na ziemi, jest słowo, które mnie przenosi w wieczność. Czuwaj przy tym słowie. Czuwaj przy tym słowie. Nie myśl z niepokojem, a kiedy będzie ta paruzja. Nie? Czuwaj przy tym słowie. Słowo może z tobą robić rzeczy niesamowite. Dzisiaj drugie czytanie, wiecie co to jest? Ten fragment listu do Rzymian? To jest słowo, ile? Trzy zdania, które kompletnie zmieniły życie Augustyna. Augustyn, który latami nie mógł się zdecydować na nawrócenie, na nawrócenie. Słuchał Ambrożego, czytał sam rozmaite rzeczy. Nie? Nawet jak był już przekonany, że chrześcijaństwo ma rację, to i tak, i tak dalej siedział w grzechach po, potąd. Nie? I a, opisuje w swoich wyznaniach, to jest ósma księga wyznań, jak y, któregoś wieczoru chodził i, i po ogrodzie i słyszał dziecko śpiewające piosenkę, której nigdy wcześniej nie słyszał. Ono miała, a ta piosenka miała refren: bierz i czytaj, bierz i czytaj. I wziął, bo miał przy sobie egzemplarz listów Pawłowych, otwarł na tym fragmencie listu do Rzymian. Nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa. Nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Zamknął książkę i powiedział: dość, więcej czytać, nie ma potrzeby. Czytał dwa zdania, które go kompletnie zmieniły. Ale to tak, nie? W jeden moment. A to jest doświadczenie, nie? To jest to, co Jezus mówi, nie? Moje słowo jest wieczne. To nie chodzi tylko, że się nigdy nie kończy, tylko nie, ono ma w sobie naturę, która jest z Boga. Jest mocne, jest wszechmocne. Nie?
Dlatego Paweł mówi, czuwajcie przy tym, co macie teraz. Rozumiejcie chwilę obecną. Nie zastanawiajcie się, a jaka jest naj-, najbliższa kolejna data powrotu Pana Jezusa, końca świata. Co tam kalendarze Majów albo innych mówią. Skupcie się na tym, co macie. Czuwajcie przy tym, co macie. Nie może być tak, że, że potężne znaki, które nam Bóg daje, nie rodzą w nas żadnych pytań. Wtedy ponosimy winę, tak jak ją ponosili ludzie z pokolenia Noego. Tak jak ją ponosili ludzie. Mając przed oczami znak, który nie wywołał w nich żadnej refleksji, a mógł ich przenieść w kompletnie inny wymiar. Nie? Czuwać znaczy modlić się, czuwać znaczy nasłuchiwać Boga, chodzić razem z Bogiem. To jest bardzo ładne, słuchajcie, to jest dla każdego. Ten Noe to jest fascynująca postać. Już kończę, nie bójcie się, ale to takie słowo nadziei na zamknięcie. Nie? O Noe mówi Pismo Święte takie ciekawe zdanie, że był sprawiedliwy w swoim pokoleniu. Tak go opisuje Księga Rodzaju, że był sprawiedliwy w swoim pokoleniu. Najczęściej komentarz do tego jest taki, że jakby Noe żył w czasach Abrahama, to pies z kulawą nogą by o nim nie pomyślał. Ani jednego dobrego słowa. Ale ponieważ żył w takim pokoleniu ludzi, którzy y, faktycznie byli coraz gorsi i gorsi i gorsi. Pismo mówi, że nie, ludzie w czasach Noego byli kompletnie zdemoralizowani do takiego stopnia, że Bóg pożałował, że stworzył człowieka. Na to w gronie takich ludzi Noe był bohaterem. Ale jak się czyta Księgę Rodzaju, to myślę, że dobrze wiecie, że niedługo po tym, jak ocalał z, z potopu, to się Noe opił winem. Rodzina, którą uratował, okazała się przedziwna. Jego syn e, Ham e, cieszył się, oglądając gołego ojca pijanego. A Noe w odpowiedzi za to, co zrobił Ham, przeklął nie Hama, tylko jego syna, Kanaana. Powiedzcie mi, że to jest wzorowa rodzina.
Nie, nie jest, nie jest. Noe to był bardzo przeciętny człowiek, ale miał taką cechę, też mówi to Księga Rodzaju, że chodził przed Panem. Nie? To, to jest opis człowieka wierzącego, że idziesz przez życie, mając pełną świadomość tego, że idziesz przed Bogiem, nie? Że i, i, i to twoje bycie z Bogiem też właśnie uruchamia cię w jakąś drogę, puszcza cię w jakąś drogę, nie? Wyrywa cię z jakiejś stagnacji, nie? Porusza cię to, że jesteś przed Bogiem. Nie? I tylko tyle, mówi Księga Rodzaju o tym człowieku. Nie? W porównaniu z Abrahamem, nie, to nie był żaden heros. Ale bez Noego nie byłoby Abrahama. Bardzo pięknie, że Adwent zaczynamy od tej figury Noego, która nam jest postawiona przed oczy, bo to jest, to jest możliwy patron dla każdego. To nie jest patron heroicznych chrześcijan. Ale to jest człowiek, który umiał czytać znaki, chodził przed Bogiem, nie? Przez swoje życie szedł w obecności Boga. Nie? Starał się być wierzący i skupiał się, czuwał przy tym, co mu Bóg zlecił. Nie? Żył chwilą obecną. Nie? Jego potop nie zaskoczył. To myślę, że tyle, bo jeszcze mamy przed sobą ciąg dalszy po mszy świętej. Teraz wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.